14 grudnia 2022 roku w Goczałkowicach-Zdroju doszło do awarii rurociągu. Woda zalała posesję przy ulicach Źródlanej i Brzozowej. Górnośląskie Przedsiębiorstwo Wodociągów mówi o wielomilionowych stratach i wskazuje, że winę za awarię ponosi PG Silesia, która w tej okolicy prowadzi działalność górniczą. Kopalnia nie uznaje swojej odpowiedzialności. GPW przygotowuje pozew.
Nasze wodociągi są szczególne, wyjątkowe. To nie jest tak, że pójdziemy sobie do marketu i kupimy nową rurę, mówiąc bardzo potocznie. Awaria w momencie, gdy nie ma osoby, podmiotu, który powie tak, to z naszej przyczyny, wpływa na nasz budżet. 8,5 miliona to jest sam wodociąg, to jest wykonanie bardzo specjalistycznych części tego wodociągu, które, tak jak mówiłem, nie są do wyjęcia na zamówienie. Nie klikniemy na portalu aukcyjnym i kupimy je, tylko muszą być specjalnie przygotowywane dla nas, dla GPW. Do tego dochodzą te koszty prądu, tak jak mówiłem, 860 tysięcy każdego miesiąca i koszty bieżące, i koszty wynikające z odszkodowań, wynikających z zalania, i koszty przywrócenia tam chodników, trawy, drogi do stanu sprzed rozpoczęcia napraw pilnych, awaryjnych, które były prowadzone w grudniu. Koszty, czyli te powiedzmy pod 10 milionów, ta kwota jest szacunkowa, ona jeszcze może ulec zmianie, ona może jeszcze wzrosnąć, są ponoszone przez GPW i lub ubezpieczyciela, z którego korzysta GPW. Jesteśmy po ekspertyzach potwierdzających, że stan rurociągu był właściwy. Myśmy do podmiotu górniczego w sierpniu 2022 roku kierowali pismo, że ich działalność może wpłynąć na poprawne działanie wodociągu. Nie idźmy śladem czy tropem, że w tym miejscu przykładowo, mówiąc bardzo potocznie, nie fedrowano. Wodociąg, całe jego naprążenie, cała ta konstrukcja liniowa, jeśli drgnie w punkcie A, to przenosi się na punkt B, C i D. I tak zakładamy, i taka jest podstawa naszej drogi odszkodowawczej, że taka sytuacja miała miejsce w tym przypadku. Będziemy kierowali sprawę do sądu, związaną właśnie z wystąpieniem o odszkodowania. Czekamy w kwietniu na bardzo ważną górniczo-geodezyjną ekspertyzę, na podstawie której będziemy mieli jednoznaczne potwierdzenie, tak wprost wskazujące, że to działalność górnicza przyczyniła się do grudniowej awarii.
Próbowaliśmy umówić się z PG Silesia na wypowiedź w formie wideo. Ostatecznie otrzymaliśmy oświadczenie w formie pisemnej. Pragniemy poinformować, że do awarii wodociągu w Goczałkowicach doszło poza obszarem bezpośredniego oddziaływania kopalni. Tak więc na gruncie obowiązujących przepisów prawa PG Silesia nie może uznać odpowiedzialności za tę awarię. Działanie takie nosiłoby znamiona działania na szkodę przedsiębiorstwa. Kierowane przez GPW do PG Silesii na kilka miesięcy przed awarią informacje dotyczyły ewentualnego zagrożenia w miejscu odległym od miejsca wystąpienia awarii o ponad 5 km.
Szczególnego podkreślenia wymaga fakt, że wodociąg został wybudowany w latach 70. ubiegłego wieku na terenach funkcjonującej już kopalni. Ze względu na konieczność bieżącej współpracy po awarii w grudniu 2022 roku PG Silesia oferowała pomoc w działaniach doraźnych i zapobiegawczych dotyczących funkcjonowania wodociągu. Budując wodociąg, podmiot odpowiedzialny za jego realizację posiadał wszelkie dane na temat uwarunkowań, ryzyka oraz standardów zabezpieczenia wodociągu. Właśnie ze względu na przebieg tej inwestycji przez teren prowadzonej i planowanej na kolejne lata działalności górniczej. GPW nie przedstawiło do chwili obecnej dokumentacji inwentaryzacyjnej opisującej stan techniczny wodociągu, a także informacji co do sposobu eksploatacji wodociągu w przeddzień oraz dniu awarii, co utrudnia wypracowanie optymalnego rozwiązania w zakresie zabezpieczenia rurociągu w kontekście planowanej eksploatacji. Czego GPW żąda?
Naprawienia straty, to znaczy przywrócenia. Skoro szkoda powstała ze względu na działalność górniczą, to chcemy, by każdy grosz związany z przywracaniem tego stanu, tej sytuacji po grudniowym zalaniu został zwrócony GPW i został zwrócony mieszkańcom, którzy ponieśli straty w związku z tym wylewem, tak to nazwijmy, wody z wodociągu uszkodzonego w grudniu.